I otrzymanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku o tym, że dzisiaj najprawdopodobniej wlatuje aktualizacja, bo mamy koniec premiera, e, w sensie drugiego sezonu premiera, e, oraz jeżeli chodzi o przepustkę, no to zaraz nam znika ten skin, ostatnia szansa aby do skorzystania z oferty, widzicie, co jest napisane, więc pogadamy sobie dzisiaj o tym, powiem co i jak e, i jak to widzę dalej, jeżeli chodzi o e, przepustkę. E, A zapraszam Was na stronę skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny możecie wymienić, a z kodem Kebus odbieracie sobie bonusik darmowy pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent, także naprawdę fajne bonusy, serio Wam polecam tutaj sobie zerknąć. Jeżeli chcecie swoje skiny wymienić, idealna strona do tego, link standardowo zostawiam Wam w opisie, na pewno sobie coś wybierzecie. E, A my przechodzimy najpierw do premiera, a później do e, skina i do pasa. Także na premierze zobaczcie sobie, że mm, oficjalny profil C S A dwa na Xie, na Twitterze. Season two of Premier ends on July fourth, fourth, fourteenth. Ale się zająkałem. No dobra, wiecie, o co chodzi. Więc tak to wygląda. To receive your Premier Season two medal, you must have e, twenty-five Season two Premier wins and a visible C S R when the season concludes. Także po prostu musicie mieć dwadzieścia pięć winów i jakiś C S R, ja nie wiem, co to jest. To jest chyba, mm, czekajcie, Premier, to jest chyba ten ranking, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. E, być może, nie wiem, jak to działa, no mi tu trochę brakuje do tej odznaki za siedemdziesiąt pięć winów, no ale już mi się nie chce tego dogrywać, coś tam sobie pograłem, więc odznakę będę miał. E, ale przejdźmy sobie do tego, do tego jakże skina i co może być następne. E, bo X M, mimo że jest to X M, to sam skin był bardzo ciekawy. E, Jak chcecie więcej się dowiedzieć, to odsyłam do filmu Anomaliego. On tam bardzo dokładnie e, tłumaczył, jak to działa z tymi patternami, że zazwyczaj kiedy mamy takie patterny, to jest tylko jedna szata graficzna, natomiast tutaj są nałożone dwie szaty graficzne, więc jest jeszcze więcej możliwości niż przy zwykłych patternach. E, Nie, nie będę tego tłumaczył, to nie jest odcinek do, od tego, natomiast ten skin jest na swój sposób wyjątkowy. E, Jak z ceną i z nim, no myślę, że nie będzie szału, natomiast kolekcjonerzy, którzy cenią sobie właśnie takie smaczki, na pewno będą polować na jakieś ciekawe patterny, więc e, pattern guide do X M A sobie wpiszcie do tego, na pewno gdzieś tam wam wyskoczy, czy na Reddicie, czy na, w jakichś otchłaniach forum Steam. E, być może jest coś tam takiego, myślę, że na pewno jest. E, więc jak chcecie sprawdzić, to sobie z tego skorzystajcie. Natomiast y, no, sytuacja będzie pewnie bardzo podobna co z Deaglem, e, ale mnie ciekawi, co wyleci oprócz X M A, bo tak jak było poprzednio i wyleciał ten Deagle, wyleciało coś jeszcze, w sensie weszły, weszły nowe rzeczy. E, Więc zobaczymy, co wejdzie nowego i co wyleci, no bo już tutaj miejsca za dużo nie ma, więc coś wylecieć musi. No jeśli mam obstawiać albo naklejki, albo nie wiem, albo przywieszki, bo są chyba najmniej opłacalne, najmniej kasy generują. Więc zobaczymy, jak to będzie, tak bym obstawiał e, i zobaczymy, co jeszcze nowego wleci.
Być może jakaś skrzynka, zobaczymy. No najprawdopodobniej jutro się wszystkiego dowiemy. Albo w najbliższym czasie zobaczymy. Na pewno jutro y, będzie ten. Już będziecie mieli dostępne badge za premiera. No co, to na tyle. Trzymajcie się. Yo!